W tym filmie pokażę wam najnowszą ciężarówkę, która została dodana do BeamNG, którą jest Gavril M D Series. Jest to samochód ciężarowy średniej wielkości pomiędzy Gavrilem D Series a Gavrilem T Series. Więc tutaj mam wszystkie te trzy pojazdy i widać, że Gavril M D Series jest wielkością pomiędzy tymi dwoma pojazdami. I widać też, że Gavril M D Series ma ramę bardzo podobną do ramy Gavrila T Series oraz kokpit bardzo podobny do kokpitu Gavrila D Series. Nawet w środku jest podobny, tak wygląda Gavril M D Series, a tak wygląda Gavril D Series. Więc są te pojazdy bardzo podobne. Jeszcze ma ten Gavril dużo różnych fajnych konfiguracji. Są na przykład dwie wersje ambulans, jedna zwykła, trochę dłuższa i jedna terenowa. Później ją może przetestuję. Ale weźmy tą wersję z możliwością podpięcia naczepy. Ta naczepa waży ponad siedem ton. Zobaczmy, jak dobrze uda się temu samochodowi ją ciągnąć. I idzie to bardzo dobrze. No to działa zaskakująco dobrze. Myślałem, że będzie trochę ciężej. O, akurat się nie przewróciłem. Ten Gavril M D Series wygląda bardzo mały w porównaniu z tą naczepą. Wjedźmy jeszcze tą ciężarówką w jakiś samochód, tylko się najpierw trochę rozpędźmy. Jadę siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Wjedźmy w tego Lansdale'a. On się zniszczył, ale też cały mój samochód się bardzo zniszczył. Bo wjechałem w ten słup i mnie przygniotła naczepa. Jeszcze jest konfiguracja tego samochodu z rakietą oraz pługiem, więc zobaczmy, jak dobrze oczyści tą ulicę. Ten samochód jeden tu się przyczepił. Rakieta się skończyła. Idziemy. Ten samochód zniszczony. Też będzie kilka. Trochę się ten Gavril M D Series bardzo odbija, jak wjeżdżam w inne samochody. Dobra. Jeden, dwa. No, to jest lekki, ponieważ łatwo stracić nad nim kontrolę, jak tak wjeżdżam w inne samochody. O właśnie, <laughs> ojej. Nie ma ta ciężarówka żadnych wersji wyścigowych, więc przejdźmy od razu na tor terenowy. I tutaj jest kilka różnych wersji, które chcę przetestować. Weźmy najpierw wersję pick-up i to po prostu wygląda jak większa wersja Gavrila D-Series. Normalnie cały kokpit oraz ten tył jest wzięty z tego właśnie samochodu. No szybko jakoś nie jadę, skoczmy tutaj. Bardzo wolno tu jechałem. Jakoś nie rozpędza się bardzo szybko. Ale weźmy wersję Overlander z napędem na cztery koła. Jadę. Skaczę. Wylądowałem, dobra. Też skaczę. Tak. I tutaj. Super. Jak miałem automatyczną skrzynię biegów, to bardzo wolno się biegi zmieniały, więc włączyłem manualną skrzynię biegów i wtedy szło to dużo szybciej. Więc mam tutaj ambulans. No właśnie. Strasznie wolno się te biegi zmieniają. Skaczę, jakoś wysoko nie przylecę, no właśnie. Ale rozpędźmy się do tej większej skoczni. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę jadę tylko.
Też się nie udało. Wezmę inną wersję. Mam nadzieję, że tej się uda, ale te wszystkie wersje wyglądają bardzo dobrze. Ojeju, ale się odbija. Tak, siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. To się może udać. A może i nie. Dobrze, więc parę części zmieniłem. Dodałem między innymi nitro, więc miejmy nadzieję, że teraz się uda. Ojej, to jest naprawdę szybkie. Karetka musi być szybka. Ojeju, ale tutaj przeskoczyłem. Ciekawi mnie, dlaczego zwykła wersja tej karetki nie jest taka szybka jak ta. Normalnie mogę zacząć od trzeciego biegu. Spróbujmy trochę tym podriftować. O. Na pewno da się tym samochodem driftować. Więc jestem na mapie Car Jump Arena dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wziąłem ciężką wersję z drzewem, żebym się trochę bardziej rozpędził. Ojej, no jadę bardzo szybko. dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę prawie. Lecę. Ojeju. trzysta osiemdziesiąt pięć metrów. Opony się całkowicie zniszczyły. Wow, poleciałem bardzo daleko. Ale spróbuję zrobić tak samo z wersją bez ładunku. I skaczę. Ile przyleciałem? dwieście siedemdziesiąt metrów, jakoś tak. Hamuję. Zauważyłem, że ten samochód słabo hamuje. Silnik niestety się zepsuł, ale oprócz tego raczej dalej by mogła ta ciężarówka jechać. Jeszcze zobaczę, jak dobrze ten samochód umie pływać. Więc wjeżdżam do wody, dwieście kilometrów na godzinę jechałem i po prostu zatonął. pięćdziesiąt metrów. Trochę słabo w porównaniu z Toyotą Serą, mi się wydaje, która poleciała bardzo daleko na tym torze, ale jest to ciężarówka, więc nie ma co się dziwić. Więc jestem na mapie Crash Hard dwa zero i wziąłem wersję z ambulansem. Nie wiem, jak dobrze jej tutaj pójdzie, ale to zobaczymy. Jest bardzo wysoka, więc jest szansa, że pójdzie dobrze. I skaczę na skoczni. Tutaj przyleciałem, ojej. Trochę słabo skoczyłem. Mogę spróbować jeszcze raz trochę mniejszą wersją. No, cały ambulans się zniszczył. Oprócz silnika, który dalej działa. Jeszcze biorę domyślną wersję. Zobaczymy, jakie tutaj pójdzie. Tak. Ta wersja przeleciała całość. Ale też się zniszczyła. Więc ta ciężarówka tego toru nie przeszła niestety. Ale może przejdzie test zawieszenia. To wezmę może wersję Overlander. Tutaj się trochę odbijam, ale nie jest tak źle. Tak. Tutaj nie zdążyłem zło-, włączyć zwolnionego tempa. Ale te przednie koła się trochę zniszczyło. Ojej, no właśnie. I odpadło. Jeszcze raz mogę spróbować. I od środka jest to auto podobne do Gavrila D-Series. Jest lekko zmienione. Nadal jest kanapa z przodu, ale tutaj trochę zegary chyba są zmienione, jeżeli się nie mylę. Ja tu przywaliłem, ojeju, no. Z jednej opony zaszło powietrze, też maska się odczepiła. Tutaj się przednie koła nie zniszczyły, ale tutaj dalej już może być trochę gorzej.
No właśnie, opona się przebiła i po samochodzie niestety. Też ciężko się go kontrolowało, jak jechał tak szybko. Więc kliknijcie na film, który wam się na ekranie teraz pokazuje, aby zobaczyć film o tej Toyocie, o której mówiłem wcześniej, która tak dobrze umiała pływać. I ten tor samochód ten przeszedł, trochę było ciężko, ale przeszedł. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!